Dzień dobry, witam uczniów klasy pierwszej L O. Ostatnio mówiliśmy, przypominaliśmy sobie budowę wodorotlenków i ich nazewnictwo i otrzymywanie. Natomiast dzisiaj opowiemy sobie o właściwościach chemicznych wodorotlenków, o tym, w jakich reakcjach one biorą udział, z czym reagują. I oczywiście, tak jak wcześniej przy poznawaniu wodorotlenków od razu podzieliliśmy sobie je na zasadowe i amfoteryczne, tak na dzisiejszych zajęciach też będziemy omawiać reakcje wodorotlenków od razu z podziałem na zasadowe i amfoteryczne. Proszę sobie napisać temat lekcji reakcje wodorotlenków. I zaczniemy sobie właśnie od razu od reakcji, którym ulegają wodorotlenki zasadowe. Dla przypomnienia, bo o tym akurat była mowa ostatnio, przede wszystkim wodorotlenki zasadowe to są takie wodorotlenki, które w wodzie dysocjują na jony, prawda? Czyli tak, na przykład jeżeli do wody wrzucimy wodorotlenek potasu, czyli K O H, to znajdziemy w roztworze wodnym jony potasu, kationy potasu K plus i aniony grupy hydroksylowej, czyli, yy, czyli aniony O H minus, czyli aniony wodorotlenowe. Jeżeli wrzucimy do wody inny wodorotlenek, na przykład B A O H dwa razy wzięte, proszę zwrócić uwagę, że tutaj powstaną nam też jony, ale nieco inne oczywiście, czyli na przykład B A dwa plus i dwa O H minus. Dlaczego tak się dzieje? Potas jest pierwiastkiem grupy pierwszej, tak? Znajduje się w grupie pierwszej i ma wartościowość jeden i dlatego też tworzy jon jednododatni K plus. Natomiast bar jest metalem grupy drugiej, jest dwuwartościowy i dlatego tworzy jon B A dwa plus. Dobrze. Tak, czy dany wodorotlenek będzie dysocjował, czy nie, czy, czy rozpuści się, czy nie, to o tym też możemy, to możemy sobie sprawdzić też w tabeli rozpuszczalności, gdzie mamy właśnie um, przewidziane, przewidziane związki metali z O H minusem, czyli z jonem, anionem wodorotlenowym. I jeżeli jest R, to oczywiście jest to rozpuszczalny wodorotlenek i dysocjuje w wodzie na jony.
Tak, czyli to będzie pierwsza ważna cecha wodorotlenków o charakterze zasadowym, a mianowicie to, że dysocjują w wodzie na jony. I oczywiście przyczyniają się do powstania środowiska zasadowego. Drugą ważną reakcją, jakiej ulegają wodorotlenki zasadowe, to jest reakcja tych wodorotlenków z tlenkami o charakterze kwasowym. Dają wtedy sól i wodę. I ja tutaj parę przytoczyłam przykładów. W książce na pewno też znajdziecie kilka. No ja akurat wybrałam wodorotlenek sodu plus tlenek siarki cztery. Ja tutaj przypomniałam tą wartościowość ze względu później na sól, która powstanie, dlatego że sól, która powstaje, to jest pochodna kwasu siarkowego cztery, a nie siarkowego sześć, prawda? I dlatego jest to siarczan cztery sodu i woda. Inny przykład. Tutaj akurat jest wodorotlenek wapnia w reakcji z tlenkiem węgla i powstaje węglan wapnia, z tlenkiem węgla cztery oczywiście, i powstaje węglan wapnia i woda. I jeszcze jeden przykład, wodorotlenek baru plus tlenek azotu pięć daje nam azotan pięć baru i wodę. Tak się składa, że ten tlenek e, oczywiście jest bezwodnikiem kwasu azotowego pięć, który e, wygląda, który, który ma wzór H N O trzy. E, I reszta kwa-, kwasowa tego kwasu jest jednowartościowa, a bar, jak już wiemy, jest dwuwartościowy, dlatego jeden kation baru przyciąga do siebie dwa aniony N O trzy minus. I teraz jeszcze dla pełniejszego zobrazowania tych reakcji, czyli reakcji tlenku metalu z, przepraszam, wodorotlenku z, z tlenkiem kwasowym, napisałam też tą reakcję w sposób jonowy. Czyli tak, jeżeli mamy roztwór wodorotlenku baru, to my tak naprawdę mamy tam jony B A dwa plus i jony O H minus. I o, do nich dołącza nasz tlenek azotu. I co się dzieje? Ten tlenek azotu, jak widzicie, tak naprawdę interesuje się bardziej tymi y, y, grupami y, O H minus niż samym barem, dlatego że jak przed reakcją kation baru sobie pływał w naszym roztworze, tak i po reakcji on też pływa w roztworze. Czyli tak naprawdę ta reakcja zachodzi w sumie między tlenkiem kwasowym a jonami O H minus.
E, czyli gdybyśmy mieli zapisać tą reakcję w sposób skrócony, to musielibyśmy wykreślić z niej bar, tak? E, ok. I to jest bardzo ważny rodzaj reakcji, którym ulegają wodorotlenki zasadowe. I jeszcze y, ostatni y, rodzaj reakcji, to znaczy jeszcze nie do końca ostatni, ale na razie w tej serii ostatni, y, to jest reakcja, która, którą na pewno pamiętacie ze szkoły podstawowej, a mianowicie reakcja, kiedy wodorotlenek reaguje z kwasem, dając sól i wodę. Taką reakcję nazywa się reakcją zobojętnienia. I ja tutaj napisałam tą reakcję na różne sposoby. Najpierw napisałam ją zapisem cząsteczkowym, czyli mamy wodorotlenek potasu plus kwas siarkowy sześć, daje nam siarczan sześć potasu i wodę. A później tak rozpisałam to jonowo, żeby zobaczyć, co tak naprawdę się w tej reakcji dzieje. I jak sobie to rozpiszemy jonowo, to widać, że tak naprawdę jony potasu i jony reszty kwasowej kwasu siarkowego sześć w zasadzie jakby w tej reakcji nie uczestniczą. Jak pływały sobie przed reakcją, tak pływają po reakcji. Natomiast coś się podziało pomiędzy jonami O H minus pochodzącymi z wodorotlenku i kationami wodoru pochodzącymi o, z kwasu. Pomiędzy nimi doszło do wytworzenia cząsteczki wody. I w ten sposób zapis skrócony jonowy możemy napisać dla reakcji zobojętnienia. Możemy napisać w ten sposób, możemy skrócić i napisać jeszcze tak. Obydwa zapisy są poprawne. I teraz przyjrzyjmy się jeszcze tej reakcji zobojętnienia bliżej. Ja tutaj mam jeszcze jedną taką karteczkę przygotowaną, jeśli chodzi o te reakcje zobojętnienia, żebyście też u siebie w zeszycie napisali sobie osobno jeszcze to hasło reakcja zobojętnienia i jeszcze raz sobie ją napisali, czyli zasada bądź wodorotlenek plus e, kwas daje sól i wodę. I ja tutaj specjalnie jeszcze te wodorotlenki, wodorotlenek baru podkreśliłam taką malinową kreską, bo jeżeli na przykład mamy malinowy roztwór wodorotlenku baru i dodajemy do niego kwas, to możemy po prostu doprowadzić do odbarwienia tego roztworu, ponieważ jak wiecie już fenoloftaleina to jest taki wskaźnik zasadowego pH, czyli w roztworach o charakterze zasadowym barwi się na kolor malinowy, a ponieważ jest to reakcja zobojętnienia, to znaczy, że nasz odczyn zasadowy został zobojętniony i, i obserwujemy odbarwienie roztworu.
I też, jak widzicie, zgodnie z tym, co było też poprzednio napisane, przy zapisie cząsteczkowym nie widać jeszcze dokładnie, co tak naprawdę bierze udział w tej reakcji. Natomiast jak zapiszemy sobie jonowy pełny, to widzimy, że pewne elementy nam się powtarzają i już w zapisie jonowym skróconym ich nie ma. Ja akurat tutaj wybrałam wodorotlenek baru i kwas wodoro, yy, yy, Boże, yy, i, i kwas solny, czyli kwas chlorowodorowy. Yy, powstał nam chlorek baru i woda. I to byłyby reakcje, którym ulegają wodorotlenki o charakterze zasadowym, te takie bazowe, takie najważniejsze. Natomiast y, mamy jeszcze teraz trudniejszą troszeczkę rzecz, a mianowicie reakcję wodorotlenków o charakterze amfoterycznym. Wy już y, pamiętacie z tlenków amfoterycznych taką informację, że y, związki amfoteryczne to są takie związki, które reagują zarówno z kwasami, jak i z zasadami. I właśnie to y, teraz udowodnimy. Przede wszystkim tak, wodorotlenki amfoteryczne, podobnie jak tlenki amfoteryczne, nie rozpuszczają się w wodzie, po prostu są osadami i ulegają reakcji z kwasami i ulegają reakcji z zasadami. Teraz sobie to napiszemy. Jeżeli chodzi o reakcję z kwasem, to taki wodorotlenek w sumie reaguje całkiem podobnie do wodorotlenku zasadowego. To jest też taka reakcja zobojętnienia. Tutaj w zasadzie to samo się pra- prawie dzieje, no oprócz tego, że tu jest osad, a nie, a nie jony, tak? Czyli nasz wodorotlenek atakowany jest przez kwas, powstaje sól i woda. I jak możemy to na przykład zaobserwować? Wodorotlenek miedzi dwa to jest taki kłaczkowaty niebieski osad i jeżeli dodamy do niego kwas, to powstanie nam klarowny niebieski roztwór. I to roztworzenie osadu będzie charakterystyczne, będzie świadczyło o tym, że doszło do reakcji i że rzeczywiście ta, ten wodorotlenek przereagował z kwasem. Zapis tej reakcji mam też przygotowany w sposób, w sposób jonowy. Już to pokazuję i przygotowałam też kilka innych przykładów. Tutaj mamy nasz wodorotlenek miedzi dwa, który jest atakowany przez, jak widzicie, zdysocjowany, czyli w postaci jonów w roztworze wodnym kwas. Uwalniają się dzięki temu z naszego wodorotlenku jony C U dwa plus E, pływają sobie oczywiście cały czas jony, które są resztą kwasową i woda powstaje. Czyli ta reszta kwasowa jakby tutaj nie ma znaczenia. Najważniejsze jest, że ten wodorotlenek po prostu atakowany jest kationami wodoru, które pochodzą z kwasu i uwalniają się po prostu jony tego metalu i powstaje woda. I analogicznie na przykład możemy sobie pokazać tutaj reakcję wodorotlenku glinu z nieco innym chyba kwasem, tak, z, z, też z, z kwasem chlorowodorowym. I mamy na przykład in, inny po prostu inny wodorotlenek amfoteryczny, on akurat jest białym osadem i też osad się będzie roztwarzał i reakcja zachodzi analogicznie. I jeszcze jeden przykład, kolejny biały osad to jest wodorotlenek cynku w reakcji z kwasem i też osad się będzie roztwarzał. Bardzo oczywiście mi zależy na tym, żebyście umieli pisać te reakcje zarówno cząsteczkowo, jak i w sposób jonowy pełny, jak i jonowy skrócony. A teraz wrócimy do tej poprzedniej kartki i tam mamy jeszcze reakcję wodorotlenków amfoterycznych z zasadami. No i tutaj pojawia nam się ciekawa rzecz. Oczywiście osad też się roztwarza, to świadczy o tym, że reakcja zachodzi, ale powstaje nam taki dziwny związek chemiczny. Jest to związek kompleksowy i jest to związek rozpuszczalny w wodzie, czyli tutaj mieliśmy osad, który się w wodzie nie rozpuszczał. Po dodaniu zasady ten osad się nagle roztworzył, rozpuścił. Powstały nam, powstał nam związek kompleksowy, który rozpada się w wodzie na jony. I teraz sobie tą reakcję zapiszecie jeszcze raz, ale już w takim zapisie pełniejszym. O, ja tutaj jeszcze raz powtórzyłam ten zapis cząsteczkowy, ale tak naprawdę mamy wodorotlenek miedzi dwa atakowany, proszę zwrócić uwagę, tak naprawdę przez jony O H minus pochodzące z wodorotlenku potasu, bo ten kation potasu jak był z tej strony, tak jest dalej w roztworze, nic się z nim tak naprawdę nie dzieje, natomiast jony O H minus po prostu atakują nasz wodorotlenek i powodują jego rozpuszczenie, roztworzenie, ponieważ tworzą z nim jony kompleksowe. Związki kompleksowe, jak widzicie, mają takie dosyć skomplikowane nazwy, ale jest pewien system, który umożliwia nam jakby połapanie się w tym, jak w ogóle to nazywać. Zwróćcie uwagę, że tutaj grupa O H powtarza się cztery razy i dlatego mamy przedrostek tetra.
Tetrahydroksy, dlatego że to jest grupa hydroksylowa, czyli to jest tak, jakbyśmy mieli cztery grupy hydroksylowe. Tetrahydroksy, tutaj jest miedź i cały ten końcówka, cały ten kompleks generalnie mm, funkcjonuje jako reszta kwasowa do naszej soli kompleksowej, prawda? Dlatego mamy tak, tetrahydroksy miedzian. Podkreślamy też wartościowość miedzi, czyli dwa, ponieważ miedź też często występuje na, no najczęściej na drugim, ale też jest na pierwszym, trzeba to uwzględnić, czyli tetrahydroksymiedzian dwa potasu. W środowisku wodnym ten tetrahydroksymiedzian dwa potasu jest pod postacią jonów i taki jon, jak widzicie, ma ładunek dwa minus, dlatego że mamy dwuwartościową miedź i aż cztery jony O H minus, czyli cztery jony naładowane ujemnie. Dwa te ładunki są jakby neutralizowane przez kation miedzi C U dwa plus, no a dwa nie, dlatego cały kompleks ma ładunek dwa minus i taki kompleks nazywa się, taki jon kompleksowy nazywa się anion tetrahydroksomiedzianowy dwa. I zapis skrócony, czyli już bez kationów potasu, czyli tak naprawdę po prostu nasz wodorotlenek jest atakowany jonami O H minus i powstaje rozpuszczalny w wodzie kompleks. I kolejny przykład. Kolejnym przykładem jest kompleks, który tworzy wodorotlenek glinu. Przypominam, dla wodorotlenku glinu nie trzeba podawać wartościowości, dlatego że ona jest zawsze równa trzy dla glinu i <clears throat> dlatego mamy po prostu wodorotlenek glinu. On też jest atakowany przez jony O H minus i powstaje kompleks, tylko proszę zwrócić uwagę, ja tutaj podałam dwie opcje, tak? Jeżeli tych jonów O H minus pochodzących z wodorotlenku jest mniej, to może powstać nam tetrahydroksyglinian sodu. Natomiast jeżeli tych jonów O H minus jest więcej, mamy bardzo dużo tej zasady, to wtedy mogą powstać nawet kompleksy z, z heksahydrokso, czyli z sześcioma grupami O H minus. I wtedy mamy heksahydroksoglinian, w tym przypadku sodu, tak? I zapis oczywiście jonowy pełny i jonowy skrócony. Dobrze. Mam nadzieję, że to też sobie wszystko ładnie zapiszecie.
I na koniec, na koniec powiemy sobie jeszcze o takiej reakcji, której ulegają wszystkie wodorotlenki w zasadzie. I to będzie nasz punkt ostatni naszej lekcji, punkt trzeci. To jest termiczny rozpad wodorotlenków, czyli wodorotlenki poddawane takiej obróbce termicznej po prostu rozpadają się i na co one się mogą rozpaść? Skoro ogólnie rzecz biorąc w skład wodorotlenku no, wchodzi woda, to ta woda sobie odparowuje, bo jest tu wysoka temperatura, więc woda w tego typu reakcjach uwalnia się w postaci gazu. No i zostaje po prostu metal z tlenem, czyli tlenek metalu. Czyli wodorotlenki pod wpływem wysokiej temperatury rozpadają się na tlenek metalu i wodę, czyli tlenek wodoru. Akurat tlenki metalu zostają jako ciała stałe po takiej reakcji, a woda w postaci gazowej opuszcza nasz układ. Dziękuję bardzo za cierpliwość, jeśli chodzi o tę lekcję. Dużo reakcji, dużo nowych nazw, ale jeszcze wszystko przed Wami. Mam nadzieję też, że zerkniecie do książki, poczytacie sobie na ten temat jeszcze, żeby utrwalić te informacje. Miłego studiowania i do zobaczenia na następnej lekcji.